Nic, okej. Trundle może solować Warwicka, nie wiedziałem.
O kurwa. Nie chciałem wchodzić. Ale też macie, też tak macie, że wchodzicie, jak nie jesteście
Miłego dnia i miłego weekendu. Jutro będzie streamek jak coś. Ale teraz ginę. Patrzcie, ja teraz ginę, bo ja to wiem. Bo on odpali kręciołka. Dobra, jestem git. Aha. Betery. Nie, nie, nie kończę streama, dopóki ona nie zdycha. Ja już wiem, że streamuję dwadzieścia jeden godzin. Mamy jeszcze do końca dwa cztery. Yy, trzy godziny. Hmm. Kocham was, widzowie. Cieszę się, że się dobrze bawicie. Piona dla was. Nie oskamuję was. Bruce was już nie skamuje. Puszuj, puszuj, puszuj. Goni mnie Smolder.
Ja wiem, że ty myślisz, że to są good defy, nie?
Mhm.
Tylko problem jest taki, że no ty powinieneś robić coś więcej niż pchać po prostu linię i mówić, no widzicie, wziąłem tę dwójkę i zabili mnie i nic z tym nie robią. A Aatrox się wpierdala z czterema itemami i jest koniec. Ja wiem. Ja wiem.
Nie jest aż taki chujowy, widzowie. Można liczyć na sprawiedliwość w Riocie.
Ale ja się odwołam od tego bana, bo ja nie, nie intowałem celowo.
<laughs> Jak odwołasz?
No Baus też zrobił dwa dwadzieścia, napisał odwołanie, go odbanowali. Te, też miał taką gierkę jak ja.
<laughs> Ale on gra top lanerem, który się wypierdala, bo ma taką pasywę. No nie powiesz mi, że Fidlak po śmierci też ma taką pasywę.
Nie, on Queen miał dwa dwadzieścia, dwa dwadzieścia dwa miał. Yy, Baus dostał bana na dwa tygodnie, go odbanowali.
Plus Baus to Baus, a nie ty.
No dobra, ale co to, podwójne standardy? Go odbanowali, to co?
No trochę tak.
I powiem wam szczerze, że nawet nie byłem blisko tej drugiej fazy, żeby ją zabić. Ale zaraz tam kurwa idę i do trupa już tam będę siedział. Będę robił tak długo, aż wykorkuję na tym streamie. Pierdolę to. Zrobię ją. Ja, ja, ja nie wiem, jak mam wytłumaczyć, że nie intuję, skoro biorę falę i dojeżdża mnie dwóch graczy i on traci falę pod wieżą. Jak mam to widzieć? Ja widziałem Debausa, który to wytłumaczył widzom, ale on jest... Ale on umie to wytłumaczyć, ja nie umiem. Po prostu jest kurwa meta na intowanie na topie. Nie wiem, jak to nazwać. Nie... nie...
Co? Co?
Oglądałem klipa, jak Debaus tłumaczył, dlaczego się tłumaczył z tego, że bierze tu falę i ginie w jakimś momencie, że to jest okej.
Has been slain.
Okay. Mecze, ok?
See if you could like me again.
Dobra, to teraz wykeruję tym ludziom mecz. Zobaczysz, takiego Bruce'a, na jakiego zasługujecie. Przestań mnie z tym Doa prze, przedrzeźnić, ja wcale nie mówię Doa. Ja mówię dobra, a, a, a ty mówisz Doa.
Kati, Planet downuje tą grę. Kurwa, jak tak ginę, to powinienem zawsze pamiętać o tym, że...
No dobra, ale jak spikują topa.
O, bana dostałem.
O, Jesus.
Serio mi wy, wykurwili mi bana?
Jednak, jednak Riot nie jest aż taki chujowy, widzowie. Można liczyć na sprawiedliwość w Riocie.
Wszystkim? Nie, no kurde, nie byłem w Stanach, a...
Problem jest tego typu, że to nie zawsze jest laning phase. Problem jest tego typu, że grasz ze mną, nie wiem, czy to grasz z Katigami, bo nie, w sumie nie oglądam twojego streama do jakiegoś czasu, że idziesz sobie na przykład, nie wiem, masz przewagę, idziesz się wypierdalasz bezmyślnie, idziesz tym side'em, mówisz, że Baus tak mówi, że zajebiście. Chuje prawda, Baus jest mega, mega ogarnięty w tym temacie, a ty po prostu idziesz jak taki ostatni, nie wiem, Sion, idziesz i się wypierdalasz. Czy myślisz, że Sion zagrał w tej grze dobrze? Sion im
Co się stało?
Jest! Leży.
Nareszcie, kurwa. To teraz moga. Graty.
Kurwa, byliście tutaj. Mistrzu mimów, dziękuję za osiem miesięcy subika. Aż mi się słabo zrobiło. Słabo mi się zrobiło. Słabo mi się zrobiło.
Ale jest fajne uczucie, co?
Udalo się.
Dziękuję za osiem. Słabo mi się... Ach. Siema, Plosiu. Takie mam staty.
Ja się zastanawiam faktycznie, czy tak kurwa jest, ale dochodzę do wniosku, że tak nie jest. Dochodzę do wniosku, że po prostu ty myślisz, że ja powinienem jeden v dziewięć robić.
No teraz zrobię siedem v dziewięć w tym meczu. Kurwa mać, jebane eko. Dobra, buduję itemy na tego jako szmaciarza. Ja mam ochotę na damskie pośladki. Dobra. Ej! No kurwa!
Nie, no co ty mówisz?
Dawałem shieldziki dla Smoldera.
<laughs> No to zajebiście.
No kurwa!
Chłop miał dziewiętnaście killi.
Stary, wyobraź sobie, że jesteś A D carry, dziewiętnaście killi i masz kurwa dwie...
No i dostajesz shield od Iverna, który ma na shortufa i Lichbane. No zajebiście.
No dobra, lepszy shield jakiś niż żaden, kurwa. Wyobraź sobie, że w ogóle byś nie dostało shieldów i by cię dymali.
No skąd wiesz?
Ginę.